W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Od ponad roku cała Polska jest potencjalnie specjalną strefą ekonomiczną. Ten model się sprawdził?
Wygląda na to, że się sprawdza. No, mamy ponad rok czasu funkcjonowania nowych przepisów już.
Od września tamtego roku.
Tak, w zasadzie ustawa jest od czerwca, natomiast we wrześniu weszły rozporządzenia, akty wykonawcze i to jest ten moment, od kiedy mogliśmy wydawać już decyzje na nowych warunkach. I jak popatrzymy na założenia ustawy, które zakładały między innymi wzrost inwestycji w miastach tracących funkcje społeczno-gospodarcze, to te 120 miast, które zostały wskazane w strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, no to widać skokowy wzrost, jeżeli chodzi o lokowanie inwestycji na tych terenach. Także widać znaczący wzrost, jeżeli chodzi o sektor małych i średnich przedsiębiorstw, liczba wydawanych decyzji. Mamy też całkiem sporo decyzji wydawanych na inwestycje realizowane poza granicami dotychczasowych stref ekonomicznych. To pokazuje, że ten model się sprawdza. To są takie pierwsze wnioski, tak? Bo no minął rok czasu, więc tak naprawdę trzeba jeszcze trochę poczekać, przeanalizować, poczekać, aż pospływają wszystkie dane. Nie tylko wydawane decyzje, ale także i realizację tych inwestycji. Jak inwestorzy realizują kryteria, szczególnie te jakościowe, bo ta ustawa wprowadziła taki obowiązek, żeby nie tylko przedsiębiorstwo dane powstało w danym miejscu, ale także i inwestor zobowiązuje się do realizacji pewnych kryteriów jakościowych i jeżeli one będą spełniane, no to wtedy będziemy mogli mówić o pełnym sukcesie.
Czyli
No te kryteria jakościowe, jest 10 takich kryteriów, inwestor musi wybrać kilka w zależności od lokalizacji, rodzaju inwestycji, ale to są takie rzeczy jak stabilne zatrudnienie, czyli na jakich warunkach są zatrudniani pracownicy, czy mają jakieś dodatkowe benefity oprócz zwykłego wynagrodzenia, czy inwestor realizuje programy badawczo-naukowe, w jakim miejscu dana inwestycja jest realizowana właśnie, czy chociażby można dostać też punkt za to, że realizowana jest na terenie tych miast tracących funkcje społeczno-gospodarcze, czy dla małych i średnich przedsiębiorstw też są dodatkowe punkty. To są pewne kryteria, które jakby w całości spinają się w taką przewodnią myśl, że dzisiaj w Polsce nie potrzebujemy tylko i wyłącznie miejsc pracy, ale bardzo nam zależy na przede wszystkim jakości tych miejsc pracy, ale także na inwestycjach, które nie będą tylko odtwórcze, ale także i prorozwojowe dla polskiej gospodarki.
dobrych miejsc pracy. No tak, to jest chyba dobry model, bo skoro dajemy komuś dodatkowe ulgi jakieś, to mamy prawo czegoś oczekiwać w zamian.
No tak, no to jest właśnie taka ta filozofia, z której jakby wyszedł ustawodawca też, bo no właśnie, no tak jak pan redaktor powiedział, jeżeli ktoś korzysta z preferencji podatkowych, czyli my wszyscy w jakimś sensie za to płacimy jako podatnicy, no to jakby w zamian chcemy, żeby to miało realny wpływ na rozwój polskiej gospodarki i tego otoczenia, chociażby też najbliższego, lokalnego, w którym dana inwestycja funkcjonuje.
To niech się odwdzięczy. Panie prezesie, kiedyś było tak, że takie instytucje jak wasza zarządzały wydzielonymi strefami. No teraz to się zmieniło, bo te wydzielone strefy to już nie jest wszystko. Jaka jest wasza rola w tej chwili?
No, dzisiaj ta nasza rola jest diametralnie większa, dlatego że my w poprzednim systemie prawnym mieliśmy katalog terenów, gdzie mógł się lokować inwestor.
Miejsc.
Teraz cała Polska jest strefą ekonomiczną w tym sensie, że każdy może zainwestować w dowolnym miejscu w Polsce. Natomiast dalej funkcjonuje 14 spółek zarządzających, 14 stref ekonomicznych, które mają podzielone są powiatami, czyli każdej strefie przypisano określoną liczbę powiatów, która zarządza danym obszarem. Natomiast jak popatrzymy obszarowo, ile mieliśmy terenów tych wyznaczonych w specjalnych strefach ekonomicznych, a dzisiaj ponad 50 powiatów w naszym zarządzie jest, no to no jest olbrzymia praca do tego, żeby zinwentaryzować, żeby spracować wspólnie z samorządami, z wójtami, burmistrzami, prezydentami, żeby wyznaczyć nowe tereny inwestycyjne i te, które są, żeby je przygotować do lokowania nowych inwestycji.
Czy kiedyś inwestor przyjeżdżał do was, pytał, gdzie ewentualnie możecie mu wskazać miejsce, a teraz można sobie wyobrazić taką sytuację, że przyjeżdża, mówi, słuchajcie, tu znalazłem fajną działkę, zróbcie mi tam strefę.
No tak, no, nawet powiem tak, że ci, którzy są bardziej świadomi inwestorzy, nawet czasami w zasadzie kontaktują się z nami już na etapie składania samego wniosku, więc nawet czasami jest tak, że te rozmowy poprzedzające złożenie wniosku, one są bardzo krótkie i bardzo, bardzo konkretne, bo inwestor wie, gdzie chce, co chce, no i tylko są kwestie formalne wypełnienia wniosku, więc takie rzeczy też się dzieją i to bardzo cieszy, bo my ciągle mocno pracujemy nad zwiększaniem świadomości polskich przedsiębiorców do tego, żeby wiedzieli o tym narzędziu, które jest do tego, że można się rozwijać, że można legalnie w Polsce przez jakiś określony okres czasu nie płacić podatków dochodowych, jeżeli tylko spełnia się odpowiednie kryteria rozwojowe.
A samorząd, nie mając jeszcze konkretnego inwestora, może wystąpić, aplikować o taką strefę?
No dzisiaj nie trzeba aplikować o taką strefę, natomiast są takie tereny, które my mocno wspieramy i analizujemy, audytujemy grunty wskazywane przez samorządy, które nam wskazują.
Na przykład zielonka w brzegu tak zwana, tak?
No na przykład Zielonka w Brzegu, w tej chwili jesteśmy już na finiszu, jeszcze na pewno w tym roku strefa wałbrzyska będzie właścicielem tych 54 hektarów gruntów inwestycyjnych. To jedno z takich większych naszych zadań inwestycyjnych w ostatnim czasie. To trzeba powiedzieć, że Przygotowaliśmy taki szeroko zakrojony plan inwestycyjny, między innymi właśnie Zielonka w Brzegu, ale także szerszy program budowy hal przemysłowych. W tej chwili rozpoczynamy budowę sześciu takich hal, dwie z nich powstaną na Opolszczyźnie. Tutaj kiedy
A gdzie?
rozmawialiśmy o tym z ministrem Marcinem Ociepą, bardzo mocno zabiegał o to, żeby te inwestycje realizowane również były w naszym regionie. No i tak też się stało. No, trzy hale powstaną na Dolnym Śląsku, jedna w Wielkopolsce i na Opolszczyźnie będzie to Brzeg i Nysa. To jest też taki program, który wynika z tego, że do nas wpływa dużo zapytań o gotowe tereny przemysłowe, które skracają po prostu czas inwestycji, no bo przychodzi inwestor, ma gotową przestrzeń, w którą może wstawić maszyny i rozpocząć produkcję, bo hala już jest, nie trzeba czekać tych kilkunastu miesięcy na to, żeby, czy kilkudziesięciu czasami, żeby móc rozpocząć po prostu produkcję.
Bo hala już jest. A przedsiębiorcy, jak rozumiem, odnaleźli się w tych nowych realiach.
No, oczywiście, no to jest, myślę też jest, jedną rzecz warto powiedzieć, no wcześniej było też tak, że niektórzy mieli taki, może nie żal, ale raczej niezrozumienie, że jak to jest, że mamy dwóch potencjalnie tych samych inwestorów, którzy funkcjonują obok siebie, ale jeden z nich może korzystać z usług podatkowych, bo jest na terenie strefy ekonomicznej, drugi jest poza. No dzisiaj ten system, dzisiaj mamy równe prawa, równe szanse dla wszystkich, każdy może z tych benefitów skorzystać po to, żeby rozwijać swój biznes, rozwijać swoje przedsiębiorstwo a dzięki temu także rozwijać naszą polską gospodarkę.
No tak, nierównowaga. A to są duże benefity?
No to w zależności od wielkości firmy, od inwestycji i regionu, w którym dana inwestycja jest ulokowana, to jest od 25 nawet do 60-75% nakładów inwestycyjnych poniesionych przez przedsiębiorcę. No wygląda to w ten sposób, że jeżeli inwestor zainwestuje powiedzmy 10 milionów złotych, to powiedzmy 45%, 35% inwestycji w zależności od tych wszystkich uwarunkowań do takiej kwoty nie będzie musiał zapłacić podatku dochodowego. Tak? Czyli jeżeli policzymy sobie 35% 10 milionów, to dopiero po tym czasie, kiedy musiałby zapłacić 3,5 miliona podatku dochodowego, zacznie płacić podatek. Na konsumpcję tej pomocy ma czas też w zależności od lokalizacji 10, 12 albo 15 lat, bo na taki okres wydajemy decyzję.
Wałbrzyska strefa powstała, jeśli dobrze pamiętam, w 1997 roku. Jaki jest bilans jej działalności? Na stronie przeczytałem 220 firm.
No, w tej chwili to już jest prawie 270 inwestorów Ponad 58 tysięcy miejsc pracy i miliardy złotych zainwestowanych przez naszych inwestorów. No, trzeba powiedzieć, że no, ten model poprzedni, on to nie jest tak, że on był zły, tylko on spełnił swoją rolę w kontekście likwidacji bezrobocia i tworzenia nowych miejsc pracy.
No tak, bo strefy tworzono tam, gdzie były największe problemy społeczne.
Natomiast tak, oczywiście, natomiast
Dlatego Opolszczyzna nie miała własnej strefy, bo byliśmy w lepszej sytuacji gospodarczej.
potem ten system na tyle się rozlał. No, wystarczy powiedzieć, tak myśmy zaczynali, mieliśmy 3 podstrefy wokół Wałbrzycha w 97 roku, a pod koniec funkcjonowania tego poprzedniego systemu mieliśmy ponad 50 podstref rozlokowanych w 4 województwach: opolskim, dolnośląskim, wielkopolskim i lubuskim. No dzisiaj mamy konkretną liczbę powiatów w 3 województwach. Natomiast no, ten nowy system po prostu, stary model się sprawdził o tyle, że wykonał swoje zadanie. No i dzisiaj trzeba było się zastanowić, co dalej ze strefami ekonomicznymi i wybrano taki model, a nie inny, który no, w tej pierwszym roku widzimy dobrze, że się sprawdza. Na pewno będzie wymagał też pewnych drobnych korekt. Nowelizacja ustawy w zasadzie już jest, taki projekt jest przygotowany i w nowej kadencji Sejmu myślę, że będzie jednym z pierwszych projektów, który trafi pod obrady rządu.
Strefy miały działać do 2026 roku. To jest aktualna data?
No, to jest pewna komplikacja tego systemu, bo trochę działamy w takim dualnym systemie, dlatego że ci wszyscy inwestorzy, którzy wcześniej zainwestowali, to nie zmieniamy zasad w czasie gry, oni funkcjonują na bazie ustawy o specjalnych strefach ekonomicznych, która wygaśnie w 2026 roku, natomiast
Ci nowi już nie.
ci nowi, którzy od zeszłego roku otrzymują tę decyzję w oparciu o ustawę o wspieraniu nowych inwestycji i tutaj dedykowanymi jednostkami do wydawania takich decyzji są spółki zarządzające strefami ekonomicznymi, dlatego w tym sensie na koniec 2026 roku strefy ekonomiczne znikną, że znikną te obszary, które wcześniej były wydzielone jako specjalne strefy ekonomiczne. Będziemy musieli rozliczyć się z Unią Europejską z realizacji tego programu pomocowego. Natomiast Polska strefą inwestycji będzie dalej funkcjonować w oparciu o tą nową ustawę i ona jest bezterminowa.
Przypominam, że naszym gościem jest dzisiaj Krzysztof Drynda, wiceprezes Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Druga część naszej rozmowy na naszej stronie radioopole.pl. Panie prezesie, to teraz trochę polityki, no bo jest pan także działaczem Porozumienia Jarosława Gowina. Śledzi pan rządowe negocjacje?
Śledzę oczywiście, no to jest rzecz chyba, która każdą osobę, która choć trochę zajmuje się polityką, mocno interesuje w tym czasie, kiedy po wyborach kształtuje się nowy rząd i nowy skład i nowe zadania dla polskiego rządu.
Już wiadomo, jak będzie wyglądał ten taki podobno duży resort powiększony, którym będzie kierowała Jadwiga Emilewicz. Dzisiaj przeczytałem rano, że no, w pakiecie ma dostać energetykę.
No, rozmowy, no tak, tych scenariuszy jest kilka.
No jedna z opcji.
Część decyzji wiążących już zapadła w tym zakresie, natomiast to, kto będzie kierował danym resortem i jakie będą jego kompetencje, to będzie ogłaszał w najbliższym czasie premier Mateusz Morawiecki, więc no nie chciałbym wybiegać tutaj przed szereg w tym aspekcie.
A Porozumienie dostanie coś jeszcze? Jakiś resort.
Porozumienie w ramach negocjacji koalicyjnych mówiło o tym, że pomimo tego, że mamy dwukrotnie więcej posłów, nie aspirujemy o dodatkowe ministerstwa. W poprzedniej kadencji mieliśmy dwa resorty i taki postulat złożyliśmy również w tych rozmowach, jeżeli chodzi o tą nadchodzącą kadencję.
I to ważne resorty, tak.
Natomiast bardziej skupiamy się też na kwestii pewnych zakresów, obszarów tematycznych, za które jako Porozumienie chcielibyśmy odpowiadać.
Poseł Marcin Ociepa pozostanie w rządzie?
No to jest decyzja premiera, natomiast no ja trzymam bardzo mocno kciuki, żeby tak było.
Żeby jednak został.
No tak, oczywiście. No, Marcin Ociepa sprawdził się, realizował się jako wiceminister przedsiębiorczości i technologii. Myślę, że Opolszczyzna też to mocno odczuła w ostatnim czasie. I dlatego myślę, że to jest po prostu potrzebne też dla naszego regionu, tak żeby nasz region był reprezentowany przez sprawnego polityka, któremu się chce po prostu działać na rzecz regionu.
To ostatnie pytanie, panie prezesie. Prawica ma na Opolszczyźnie 5 posłów, w tym 2 z Porozumienia. Czy ten układ sił przełoży się jakoś na nominacje w regionie? Na przykład Urząd Wojewódzki, instytucje rządowe.
No to trudno powiedzieć. No, myślę, że te rozmowy są jeszcze przed nami. Czekamy na kształt rządu, kto będzie ministrem, kto będzie wiceministrami i później kolejnym krokiem rzeczywiście jest rozmowa już na tym szczeblu regionalnym.
Nam przede wszystkim chodzi o realizację spraw ważnych dla rozwoju Opolszczyzny i chcielibyśmy, żeby za te sprawy odpowiadały po prostu kompetentne osoby, a kto konkretnie, to myślę, że to już jest kwestia do dyskusji na szczeblu i rządowym, ale także i pomiędzy parlamentarzystami Opolszczyzny.
Czyli personalia są wtórne w tym przypadku. Czyli co, czekamy na 12 listopada, posiedzenie Sejmu, rząd i dopiero wtedy teren.
No tak, myślę, że taka jest zdrowa i naturalna kolejność rzeczy, że najpierw kształtuje się rząd, a później ten rząd jakby sprawdza, robi przegląd tego, co jest jakby w terenie, za co odpowiada, które projekty należy realizować, być może które skorygować. Także myślę, że to jeszcze kilka tygodni przed nami bardzo interesujących i ciekawych.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był dzisiaj Krzysztof Drynda, Porozumienie, a także wiceprezes Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.